Ten film jest przede wszystkim o relacjach między bohaterką, Katią, a Piotrem i Moniką, jej pracodawcami. I te relacje utrudniają Katii zrealizowanie swojego planu, ale też yy, wnoszą yy, coś do jej życia.
Zmienić.
Tak, natomiast myślę, że w ogóle trzeba będzie może nie wiem, na, na to ujęcie.
Pokażcie Katia tam przodem do kamery.
Nie, nie przerywamy longiem, Katia, troszeczkę więcej, więcej tam akcji, żeby coś w tych nogach się tam zadziało, że wiesz, ona cię tam ignoruje, rozmawia, a ty trochę się denerwujesz. Proszę. Bo Mateusz, słuchaj.
Pół godziny przerwy. Obiad jemy tylko i wyłącznie w pomieszczeniu socjalnym.
To było super, bo ten chłopak po prostu nie super.
Świetny był, Katia to jest moja koleżanka ze szkoły filmowej, którą poznałam na pierwszym roku studiów i zawsze myślałam o tym, żeby zrobić z nią jakiś dłuższy projekt. I trochę tak właściwie pod jej kątem napisałam ten scenariusz. Wiesz co, tam może fajnie, że było tak, jak było, ale tutaj jest droga jakby, wiesz, taka polna i się musisz do niego przytulić.
Masz rację.
Zawsze znajdujesz jakieś usprawiedliwienie dla swoich gestów. Tutaj muszka, tutaj to.
Dobrze. Ewę znam z bardzo dawno, z pierwszego roku szkoły filmowej. Kręciłam z nią kilka etiud, bardzo lubię z nią pracować. Bardzo dobrze mnie czuje, <laughs> mogę, mogę tak coś takiego powiedzieć. I lubię nie tylko jak reżysera, a i prywa- lubię ją prywatnie.
Nie potrafię odpowiedzieć na pytanie, co jest dla mnie największym wyzwaniem, dlatego że nie zagraliśmy jeszcze wszystkich scen, więc sceny, które do tej pory były, a które były, mogły być uznane za trudniejsze, mogą się okazać w porównaniu ze scenami, które na przykład nagramy dzisiaj, dużo łatwiejsze, więc mogą się okazać, że tak naprawdę wyzwania są dopiero przede mną, te największe.
Wracam z powrotem, kończę rozmowę, rozmawiam drugą rozmowę, biorę muszkę, zamykam. Podchodzę tutaj, kończę rozmowę, odkładam telefon tu i próbuję, i zaczynam z Katią rozmawiać, próbuję zapiąć muszkę. Rozmowa trwa.
Dobra.
Dobrze pracuje mi się z aktorami poza szkoły i dźwiękowcami też, dlatego że pomagają mi na planie, dają korzystnie, korzystne uwagi.
Dwóch ludzi potrzeba do zamontowania gripa. Zajmuje im to W okolicach od dziesięciu do dwudziestu min, min, Ale jak już złożą, To takim murzynie, murzynem nawet całe pole ziemniaków potrafią wyciemnić.
Tak, już, już mogę? Ale jak już złożymy, to złożymy poprawnie.
Teraz powinien być szwenk w pole ziemniaków w cieniu.
Akcja!
Powiem ci, że wiesz co? Przydałby mi się asystent, wiesz, na planie.